Okay, Bullet, let's find this kid.
Witajcie moi drodzy ludkowie, tutaj Wzdychacz i lecimy sobie dalej z Blair Witch, trzeci bodajże odcinek, tylko teraz mamy... Nie, nie to mamy. Chyba musimy jeszcze raz wykonać całą sekwencję z
Stay here, boy.
samochodem. Ja się z próbą odpalenia. Okej, pitu piardu.
Another missing person?
Pitu piardu znowu. Hmm, odpalaj mnie to.
Oh, no battery.
Dobra, wychodzimy.
I should take a look under the hood.
Pod maskę zajrzeć, no spoko. Wiecie co? Pomożemy sobie lekko. Ekran. O, teraz odrobinkę jednak więcej widać. Nie jest to jeszcze poziom oszukiwania, ale jednak ułatwi trochę zabawę. Pff. No to, to był taki prąd, dźwięk kopiącego go prądu, nie?
Bullet, wait.
No dawaj, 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 dawaj. O.
Greetings, my beloved listeners. I'm so glad you could join me on this very special night. Do you know what time it is? That's right. It's time for our annual Trivia Challenge. Today's question is... What have you done, Alice?
Ciekawe, kto na to odpowie poprawnie.
Oh, looks like we have a winner. It's someone who knows the answer all too well. Congratulations! Your prize is on its way. Good night.
Halo, dobra, dobra, dam radę w samochodzie odpalić? Mam wiadomość.
What the?
Tak, tak, tak. Cztery rzędy. Yy, te, machadła. To jest kod do kłódki. W bunkrze, ale to za chwilę później. Fuse box.
Blown fuses. That explains it.
Tak. Dobra, cewki zapłonu. piętnaście A. jeden piętnaście A potrzebne. Okej, dwa, dziesięć A jest dobrze. Trójka, piętnaście A nie ma. Moduł sterowania nadwoziem, to nas nie obchodzi. Yy, cztery, prawe światło nie. Światło przednie, yy, dwadzieścia A, siedem. siedem, dwadzieścia A musi być. Yy, światło przednie drugie, też dwadzieścia A, ale to jest... Yy, nie, tak, dobrze, siedem i dziewięć, dziewięć. Brawo, geniuszu.
That looks good. But how?
Nawet mnie nie pytajcie. Ja tego nie rozumiem. But first, let me play on my mobile phone. Chyba w ostatnią grę, tak? Tak, Super Rex jest ostatnią grą. Hej, Super Rex. Oje, o nie, ja to z... znam z nieco innych gier. Halo, nie. Jezu, jak w to się zagrywało człowiek. I to w różnych wersjach. Johnny Tornado. Jezu. Nie uwierzycie, ale to jeszcze na smartfony były wydawane nieraz tego typu gra. I to, to nie mówimy o Flappy Birdsowatych, tylko właśnie o takim kicaniu. Coś się tu zepsuje, ja wam to mówię. Dojedziemy sobie do tysiąca, jeżeli damy radę. Tak, pięknie. Proszę nie oszukiwać przed tysiącem, nie dać dwóch przeszkód naraz, bo się obrazimy i będziemy smutni. Dobra, odliczamy. Ale tysiąc był. No, e...
Bullet Buddy. Now I'm really losing it this time, aren't I?
jest.
Yeah, my thoughts exactly.
Nie mogę? Nie mogę. O jakie chamstwo. Dobra, lecimy. Nie mówcie mi, że... Powiedzcie, że ja będę mógł jeszcze wrócić do tego bunkra.
Ponieważ próba powrotu do tego bunkra będzie oznaczać, jakby próba powrotu do tego bunkra, jeżeli go przeszliśmy już na następny etap, będzie oznaczać powtarzanie poprzednich dwóch odcinków, z czego jeden będzie powtarzany po raz drugi przez nas. Nie będę kłamał, nie podoba mi się to. Nie. Nie. Nie, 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 nie. Białe drzewo. To chyba ta... Tak, to chyba tamto. Nie, na pewno nie teraz. Nie mam na to siły ani ochoty. Mam nadzieję, że tego bunkra wrócimy. No ja pier... A znając się, zapis już był, prawda? Widzimy się za chwilę.
What the?
Dobra. I teraz robimy to, co powiedziałem. Czyli idziemy do drzewa i do bunkra. Nie pozwolę sobie czegoś takiego minąć. Znaczy, że dwa odcinki myślałem nad tym, jak, ta, jak to ten... Jak to ogarnąć.
Bullet, wait.
Dobra.
Is that a bunker?
Teraz tak, to będzie...
I guess we're not gonna find out.
Tak, tak. Są tu już tak długo, że nie pamiętają, czym byli przedtem. Ledwo świadomi, ledwo żywi. Nie zorientowaliby się, gdyby ktoś obcy nagle wszedł pomiędzy nich. Nic już nie słyszą i prawie nic nie widzą. Jeśli zanadto się zbliżysz, ruch może przyciągnąć ich uwagę. Tylko światło jest w stanie ich rozdrażnić. Światło zadaje im ból. Zostaw ich w spokoju, nawet się tą nie zainteresują, ale zrani ich, a nie spoczną, dopóki się nie dopadną. Dobrze, teraz się tego dowiadujemy. Mnie to nie przeszkadza, sprawiam, że, sprawiam, że dzielą moje cierpienie. Radiostacja? No halo? Ej, no tu jest jakiś switch, halo. No co jest? Czemu ja nie mogę tego nic z tym zrobić?
Machine shop. Ej, no nie, ty, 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 tyle czekałem, żeby... Nie no, ja się nie zgadzam, co tu jest potrzebne? Meter switch. Czekajcie, odpalę lampkę. Powiedziałem, odpalę lampkę. Dobra, tu jest bunkier, a tu jest... Aha. Serio, jeszcze czegoś mi brakuje. Dobra, wygląda na to, że nic nie zrobimy tutaj. <clears throat> Przynajmniej na razie. Także zbiórka stąd. W trybie szybszym niż natychmiastowy. <clears throat> Chłodne picie pomaga. Nie wiem, co ja robię. Nie to urządzenie.
Stay here, boy.
<clears throat> Okej.
Blown fuses. That explains it.
No dobra, tu nawet nie będziemy udawać, że nie wiemy, bo jak wiemy.
That looks good. But how? Huh.
Dobra.
Bullet buddy. Now I'm really losing it this time, aren't I? Yeah, my thoughts exactly.
Teraz przynajmniej wiemy, że...
Heel!
Chodź tu.
Bullet!
Chodź tu.
Bullet, seek!
Szukaj. No dobra, idziemy za tobą. Aha, tędy po prostu, elo. Dobra, odblokowaliśmy bunkier, więc moje sumienie eksploratora jest spokojne. Zobaczymy, czy za dnia będziemy sobie lepiej radzić niż w nocy.
Heel!
Dobra, obowiązkowe. Chodź tu.
Yeah, good dog.
I raz zrobię to, żebyście nie czepiali. Tak, tak. E, L B.
Bullet!
Chodź tu.
Good boy!
Powiedzcie mi, on teraz zostanie boosta i będzie... Eee... Chwilę, od Jess jest. Hej, ciągle trafiam na twoją pocztę głosową. Uciekasz, unikasz mnie, czy wciąż małyszasz się po lesie? Oczywiście tak. Dzwoniłam tylko po to, żeby... Hmm, właściwie to nie wiem, dużo o nas myśl... Ostatnio myślałam, okej. Dzwoniłam tylko po to, żeby... Hmm, właściwie to dużo o nas myślałam. Zadzwoń, gdy będziesz mógł pa... Ja to my możemy zawsze i wszędzie, Jess. Jess.
Jess, isn't it a bit early for you?
Uh, no. Why would it be? You don't want to talk?
No, no, no. It's, it's good to hear your voice.
Rusz się.
Listen, I'm sorry about before. Seems all I do is apologize, and then I say something stupid again.
Znam to. Masz za dobrze, chłopie.
And I keep coming back for more. Guess I'm a glutton for punishment.
It's like we're trapped in the never-ending cycle of bullshit.
Syndrom sztokholmski. Jak połowa moich przyjaciółek.
A perpetual bullshit machine.
Znaczy co?
They should hook us up to the grid. We could probably power up a small city.
<laughs> Hey, as long as we're getting paid. We were good for a while, weren't we?
Yeah, I guess we were.
So, what happened?
Uh, I don't know, Ellis. Life. Life happened.
Yeah. Mine more than yours.
Hey, don't beat yourself up. You got a job to do, remember?
Schowaj tę latarkę.
Yeah, yeah. I better get to it.
Zanim mnie zdenerwujesz.
Call you later, okay?
I'll hold you to it.
Jasne, będziemy tak często, jak tylko się da.
Okay, seek!
Niuchaj. O, chyba trafiliśmy idealnie.
Nothing, eh?
E, nothing. Jak nothing, to nothing. No co poradzisz? Jak nic nie zostawili. Złodzieje. Złodzieje. Mm, nikczemna gałąź. Halo, ej, piesek, nie zostawiaj mnie. Przecież wiesz, że jestem upośledzony. I od razu jak mnie zostawisz, albo ja cię zgubię, to dostanę zawału serca.
Bullet, stay, stay, stay! <sighs> Oh, man, I just can't do that.
Zakładam, że załatwił się na to prastare drzewo.
What is this?
To już wygląda bardziej jak coś użytkowego. Nie pyta, sami się domyślicie co. Bo mogę prosić o wyłączenie latarki? O, dziękuję! Bo w tych pięknych okolicznościach przyrody. Ej, w sumie tak, w sumie tak bez kitu nawet. Print screen. W sumie to powiedziałem, że nawet tak by...
Oh, God, it's freezing. It's better be worth it.
Mrożone jajka. Nie są dobre.
It'll have to wait.
Czy ty mnie odmawiasz mojego tego? Halo. Towarzysz, coś z tą stało. Zawsze i wszędzie szukanie prawilne będzie. Pamię... Eee, nie, tędy. A, wiedziałem, że coś tu będzie. Mój nosek mi podpowiadał.
Another one.
Barbara.
Wonder who those people are.
No nie. Nawet tu w grze mnie prześladuje. No dobra, nie jednemu psu na imię Burek, chyba że połowie psów na imię Burek, wtedy masz problem. Albo kiedy Burek ciągle do ciebie wraca. Też masz problem. Dobra, wracamy na trasę. Raczej wszystkich tych, tych zdjęć i tak dalej nie skolekcjonuję. Marne szanse. Chodź tu. Nigdzie nie idziesz. Idziemy tędy. Dobra, miałeś rację, nie idziemy tędy. On z jakiegoś powodu tam wybiega w przód. No. Eee, halo, halo. Nie, załało mi się. Żeby u nas znacznik interakcji, nazwijmy to. O, dzień dobry, halo.
Two sets of footprints. Both heavy set, male. One's barefoot. Odd.
Buteleczka? Nie, papieroski.
Smoker, huh? Huh. Well, if I don't get you, they sure will.
Sorry, proekologiczne przekazy na mnie nie bardzo działają. Nie lubuję się w takich dziwactwach. Nieco innych się lubuję. Nie, ej.
What is it, Bullet? What'd you find?
Straciłem władzę nad postacią. Kości, powiedz do kości.
All right, good boy, good boy. Now move aside.
Powiedz to kości. Daj mi tę przyjemność.
Oh, shh, shh, shh. It's okay, buddy. I don't like it either. Just let me take a look and we'll be on. Jesus Christ! Fuck!
Mówiłem, że kości. Tylko że z odrobiną mięsa. No, będzie od razu do rosołu.
Can't, can't be, eh? Emmett! We were just... I, I don't understand.
Dzwonimy do Emmeta.
Emmett.
Natychmiast.
Oh, God.
Zabierz odznakę.
Lanning. Oh, God. You... Oh, you know, you deserve better than that. Lanning's badge.
Pierwszy zabieram.
Oh, no one deserved it more than him. Neck wound. Deep. And his head is... Oh, God, it's barely hanging on.
Szlak.
The killer... Oh, skinned his face. Clean cuts, probably post-mortem. Completely different M O than the decapitation wound.
Czyli jednym było zwierzę, drugim był człowiek. Hmm, czegoś jeszcze nie widzę? A, dzień dobry. Tam jest, tam jest, no.
Lanning was tough. Experienced.
Aneta. Okej. Ale jeżeli on jest tutaj...
Can anyone hear me?
I saw an Emmet.
Hello?
Ostatni raz.
Anybody there? Anyone? This is Ellis. Over. Can anyone hear me?
Dobra, na razie zostawimy to. Ech, to jak jest... Eee, halo?
Come here, boy.
Coś życie w ty... O, halo, halo, poka, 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 pokaz, pokaz to masz. Ej, widzicie, co tu jest? Tu jest kobieta. No, przynajmniej tak mi się wydaje. sto dwadzieścia minut albo milimetrów, jedno z dwóch. Kamera. Akcja. Oglądaj kasety, to będzie X. Wskazówka. Nie, to nie to. Stój. Eee. Eee.
Yy, yy. On właśnie dał nam kasetę. Mieliśmy już trzy kasety. Po tym jak on nam dał kasetę, mamy jedną kasetę. I to, którą mieliśmy na samym początku. Oj, czyżby moje relo- reloadowanie save'a dało ciała i to porządnie? Nie, no powinno... Jest, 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 dobra, zrobił to przyjaciela. Obejrzyjmy. Łopata, prawda? A nie, łopata tam była. Trochę wróć.
What were you doing here, Sheriff?
Czekajcie, musimy wrócić do Emmeta.
This is no longer just a missing person case. Come on, Bullet. We gotta finish this.
Wydaje mi się, że tu...
Peter and for Lanning.
Że tutaj... Nie. Tu chodzi o łopatę. Czekaj, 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 czekaj. Tutaj, gdzie... Tu są nogi, prawda? Tak, tu są nogi. I on coś... Od nóg. Jeżeli nogi są tutaj, to on coś wyrzucił jakby... Kurde, gdzie są nogi? Tu są ręce. Nie widzę nóg, bo on coś wyrzucił. Spróbujmy pomysł z łopatą. Dobra. Chrzanić to. No, łopata nadal tu leży, halo. Bulecik. Tak? Czekaj, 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 bo my tu... Ja tu mam rozkmi... O, dzień dobry, halo.
It's... It's the shovel from the video. I'll get him for this, Lanning. I swear.
Aha, bo dobra, bo ona była złamana, tylko czy to o to chodziło? Bo mówię, mam dziwne wrażenie. Patrzcie, bo tu jest okej, łopata. Łopata jest elo. Mamy łopatę, tylko teraz tu jest, patrzcie, on podchodzi. Podchodzi, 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 podchodzi. I tu od nóg przy pieńku coś wyrzuca.
O, tu jest głowa i on leży w tę stronę. Więc jeżeli tu jest, o tu jest ten pieniek, to tu gdzieś może coś jeszcze leżeć. Nie wiem. Depnąłem coś? Nie wiem, dla mnie to... Dobra, nie ma co. Znowu spędzę tu pół roku. Bez sensu. Mm. Mm, chowaj ta kamera.
Sheriff Emmett Lanning. The guy who cared about everything and everyone. Even me. We rarely saw eye to eye, but never gave up.
Mm.
Yep, not even after I let him down.
Ojoj.
Rest easy, Emmett. I'll find the man who did this.
Pytanie, co jeżeli Emmet żyje? Ja mam pewną teorię, ale może ją później zdradzę. Chodź tu. Widzieliśmy złe rzeczy.
Aren't you a handsome boy?
On miał być handsome, on ma być skuteczny.
Heel! Okay, seek.
Lekki katarek, sorry. I to jest on może coś złapać.
<sighs> Nothing there, huh?
E, nic nie ma. Świetnie. Czyli po prostu do przodu. E, ty, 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 nie po prostu do przodu. Halo, nie oszukuj. Caroline.
Creepy.
Ale te fotosy z Obserwera były fajniejsze. Dobra, już nie odnoszę się do Obserwera, bo przecież zostanę zjedzony w komentarzach. Zaciągłe. Kiedyś było lepiej. Nie, tam nie idziemy.
It's okay, Bullet, it's okay. Easy, boy. It's gone now.
Matthew, Mateusz. Ale widzicie, ja wiem, gdzie iść mniej więcej. Znaczy, inaczej, ja nie, wie, nie wiem, wiem, tylko wiem, wyczuwam. Z racji doświadczenia, o, w ten sposób. Wy to widzicie? To. Przysięgam, że to jest bardzo... Tu nie ma. A tu jest znowu. Ej, halo. Halo.
Wait, what? Where'd all the water go? Is this really the right way back? Either I'm going crazy or...
Ja przysięgam, że coś dziwnego się dzieje z obrazem. No dobrze, moi drodzy, my sobie w tym dokładnie miejscu skończymy. Ja wam dziękuję za obecność, oglądanie. Jeżeli się seria podoba, to pamiętajcie zostawiać łapki, łapki w górę. Jeżeli macie subskrypcji, to subskrybujcie. Do zobaczenia i trzymajcie się.